Drodzy Państwo, zapraszamy szóstego grudnia do lokalnego zduńskowolskiego M D K u oraz do klubu Varieté. Jak również zapraszamy na Plac Wolności w Zduńskiej Woli, gdyż tam odbędzie się wreszcie oficjalne odpalenie multimediów w lokalnej kamienicy. W związku z czym chcieliśmy odpalić tam projektory, które zrobią projekcję, ale od wewnątrz. I tym samym będziemy mogli robić tam cykliczne, cykliczny informator multimedialny dla miasta. Będą tam zarówno informacje na temat działań Miejskiego Domu Kultury, Muzeum Miejskiego, jak i innych aktywności kulturalnych miasta. I generalnie będziemy chcieli animować ludzi do różnych działań w związku z projekcjami, które tam będą miały miejsce i mamy nadzieję, że to będzie działać non-stop. Czyli po pierwsze jakby odpalamy kamienicę i ona sobie już świeci do późnego wieczora i mam nadzieję, że przez najbliższe dwa lata. Niezależnie od tego w samym M D K u organizujemy trzy bardzo fajne akcje, a w zasadzie nawet cztery, ponieważ zrobimy też tutaj podsumowanie akcji Weź tu popatrz, która też jest kontynuacją z pierwszej edycji. Przede wszystkim w M D K u będzie projekcja bardzo fajnego dokumentu, którego sami mieliśmy okazję premierę zobaczyć niedawno. To będzie Nowojorskie ulice w obiektywie. To jest jedna rzecz. Druga rzecz, będzie otworzony, otwarty pokój interaktywny. I tam z kolei bardzo cudowny artysta pod pseudonimem Richard Hyde zaprezentuje multimedialną, interaktywną instalację. Trzecia rzecz to projekcja, performance w zasadzie naszego kolegi, który robi taki nietypowy projekt Why So Silent, wyświetlając różne filmy nieme. Robi do tego na żywo muzykę, oprawę dźwiękową i, i klimat, który tym buduje, jest naprawdę rewelacyjny i warto się za, na to załapać. I to będzie godzina osiemnasta trzydzieści? Czy dziewiętnasta? Nie, dziewiętnasta trzydzieści. dziewiętnasta trzydzieści. W piątek, szóstego grudnia. Varieté, kochani, znane miejsce w Zduńskowolskiej, na zduńskowolskiej mapie klubowej. Tym razem zamieni się zupełnie w miejsce działań zarówno koncertowych, jak i performansów audio-wideo, ale mam nadzieję, że uda nam się tam zbudować, bo rozmawialiśmy z Przemkiem z Varieté o tym, żeby zupełnie przearanżować to wnętrze i chcemy zrobić przede wszystkim wejście z innej strony, chcemy zrobić wizualizację na samym budynku i, i projekcje, które pomogą zbudować klimat dojścia do samego klubu, że nie wspomnę już o tym, co się będzie działo w środku, bo w środku wystąpi Nat Kane, nasz ukochany, świeżo poznany zresztą artysta. Będzie super D J-ka, która jest z podobnego kolektywu, jaki, jaki reprezentowała swego czasu na pierwszej edycji Goga. Będzie dwóch super D J-ów, którzy taki kolektyw warszawsko berliński w zasadzie, bo oni przy-, przywożą taką muzykę bardzo, bardzo świeżą, jeśli chodzi o Berlin. Także troszeczkę, nie obójmy się powiedzieć tego słowa, techno też u nas zagra. No i troszeczkę my zagramy, bo mamy taki projekt, którym ostatnio występowaliśmy na, na takim międzynarodowym festiwalu w, w, w Patch w Krakowie. I jesteśmy bardzo ciekawi, jak na te propozycje zareaguje Zduńska Wola.